Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Największych Górskich Tragedii. Dzisiaj mam dla Was przygotowaną dość starą historię, bo ma ona ponad dziewięćdziesiąt lat. Wydarzyła się w Tatrach i dotyczy dwóch sióstr, ale wydaje mi się, że również ona Was zaciekawi, bo mnie bardzo wciągnęła. Ale zanim do niej przejdziemy, to chciałem Wam jeszcze zapowiedzieć, bo kilka dni temu już zapowiedziałem na Instagramie, także te osoby, które tam mnie obserwują, pewnie już o tym wiedzą, że niedługo ruszę z nową serią, taką bardziej podcastową. Również na tych platformach podcastowych chciałbym, żeby ona się pojawiała i będzie ona dotyczyć tylko Tatr. Nie będzie tam żadnych historii spoza Polski. Będzie ona przedstawiała sylwetki, no nie wiem, czy już za dużo nie powiedziałem, ale sylwetki takich e, legend tatrzańskich. Także mam nadzieję, że pierwszy odcinek Wam się spodoba i cała seria przypadnie Wam do gustu. A teraz zapraszam Was już na dzisiejszy odcinek. Doniosły fakt odzyskania przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku znacząco wpłynął na popularyzację taternictwa wśród młodych ludzi. Okres międzywojenny to czas rozkwitu wypraw w góry, zachłyśnięcia się urokiem polskich Tatr. Wówczas wspinaniem zajmowało się na przykład wielu znanych braci, między innymi bracia Szczepańscy, których możecie kojarzyć z tragicznej historii rodziny Kaszniców i ich przewodnika Wasserbergera. To właśnie Szczepańscy byli taternikami, których Kasznicowie spotkali w schronisku pod Lodową Przełęczą, w chacie Terego. To oni byli wtedy partnerami Wasserbergera. Innym rodzeństwem pochłoniętym górską pasją byli Juliusz, Marek oraz Wawrzyniec Żuławscy, bracia pochodzący z jednej z bardziej artystycznych rodzin zakochanych w Tatrach. Marek był malarzem, Juliusz poetą, z kolei Wawrzyniec kompozytorem i pisarzem. Ich ojciec był również znanym pisarzem. Znakiem czasu staje się także rosnące zainteresowanie taternictwem wśród kobiet, które coraz śmielej poczynają sobie wśród skał, chcąc dorównać mężczyznom. Jednym z przykładów duetu takich odważnych pań jest rodzeństwo sióstr Skotnicówien. Szesnastoletnia Lida oraz osiemnastoletnia Marzena mimo młodego wieku miały na swoim koncie już wiele trudnych dróg przebytych z pomocą doświadczonych kolegów. Zwłaszcza starsza z rodzeństwa w swoim dorobku miała wiele pierwszych przejść, takich jak pierwsze wejście północno-zachodnią ścianą Kozich Czub wraz z Zofią Galicówną, pierwsze przejście północnej ściany Małego Ostrego Szczytu, a także pierwsze przejście wschodniej krawędzi Żółtej Ściany. Dziewczyny pochodziły z Zakopanego. Ich ojcem był czeski rzeźbiarz Józef Skotnica, pracujący w Szkole Przemysłu Drzewnego w Zakopanem. Na skutek przedwczesnej śmierci artysty siostry były wychowywane tylko przez matkę Marię.
Lida Skotnicówna mimo młodego wieku również miała na swoim koncie sukcesy w Tatrach. Wspinaczkę rozpoczęła pod okiem legend Wiesława Stanisławskiego i patrona uczelni, którą ukończyłem, Bronisława Czecha. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, w wieku zaledwie trzynastu lat, podjęła się pierwszych górskich wyzwań. Wtedy to dokonała pierwszego przejścia północnej ściany Żabiego Konia wraz ze swoimi mentorami. W męskim towarzystwie dokonała przejścia południowej ściany Zamarłej Turni. Dla Lidy zdecydowanie najbardziej aktywnym latem działalności górskiej był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. Pomimo że wśród skalnych grani coraz częściej można było spotkać wspinające się kobiety, to całe środowisko wciąż żywo w pamięci miało wspomnienia jednego z pierwszych kobiecych duetów tatrzańskich, dwudziestoczteroletniej Jadwigi Honowskiej i dwudziestopięcioletniej Zofii Krukowskiej, które zginęły w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Jak do tego doszło? Już w latach dwudziestych dwudziestego wieku rozpoczęła się żywa dyskusja, trwająca przez wiele następnych lat, na temat samodzielności kobiet w taternictwie. Jedną z zagorzałych zwolenniczek równouprawnienia była Jadwiga Honowska, która twardo broniła swojego stanowiska dotyczącego równouprawnienia kobiet w taternickim świecie. A na dowód swego przekonania wspinała się coraz częściej w samodzielnych kobiecych zespołach. Jadwiga z wykształcenia była matematyczką. Wspinaczkę w Tatrach zaczęła w wieku dwudziestu lat, pod okiem Jana Alfreda Szczepańskiego oraz młodziutkiego brata, szesnastoletniego Alfreda Szczepańskiego. Szybko stała się jedną z najlepszych polskich taterniczek. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w zespole kobiecym z Heleną Dębińską i Zofią Czarkowską pokonała północno-wschodnią ścianę Zadniego Kościelca. Innym sukcesem było przejście południowej ściany Zamarłej Turni w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Było to pierwsze przejście kobiece, jednak w towarzystwie męskim. Tego samego roku, dziewiętnastego sierpnia, Jadwiga wraz z Zofią Krukowską, specjalizującą się w zimowym wspinaniu w Tatrach, postanowiła przejść południową ścianę Ostrego Szczytu. Zofia ukończyła filologię klasyczną na Uniwersytecie Jagiellońskim. Była tylko rok starsza od swojej koleżanki, a wspinaczki uczyła się pod okiem starszego brata, taternika Jerzego Krukowskiego. W późniejszych latach wspinała się także z Janem Alfredem Szczepańskim czy Stanisławem Zarębą. Wróćmy jednak do lata tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, kiedy to Jadwidze i Zofii po pokonaniu największych trudności zdarzył się tragiczny wypadek. Jedna z taterniczek nagle odpadła od ściany. W konsekwencji tego faktu hak asekurujący kobiety został wyrwany ze skały. Obie zginęły na miejscu. Po tragicznej śmierci siostry wstrząśnięty Jerzy Krukowski zdecydował się zaprzestać całkowicie dalszej działalności taternickiej. Jednak to dramatyczne zdarzenie nie przestraszyło innych amatorek gór. Następnej jesieni ambicją sióstr Skotniców Było poprawienie wyniku Jadwigi z zeszłego roku i dokonanie pierwszego kobiecego przejścia południowej ściany Zamarłej Turni. Należy wspomnieć w tym miejscu, że w okresie międzywojennym ściana ta była dużym wyzwaniem, niejednokrotnie zmuszająca zdeterminowanych wspinaczy do odwrotu. Niektórzy swoją ambicję przypłacili nawet życiem. Jesień tego roku była wyjątkowo ciepła i słoneczna. Gdyby nie zmieniające się barwy otaczającej skały roślinności, próżno było szukać innych oznak zbliżającej się małymi krokami zimy. szóstego października tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku siostry wspinały się wraz z wybitnymi taternikami Jerzym Ustupskim oraz Bronisławem Czechem. Według niektórych źródeł był z nimi też trzeci wspinacz, Józef Wójcik. Mężczyźni jako pierwsi weszli w ścianę. Tuż za nimi szedł duet kobiecy. Mocno zdopingowane obecnością kolegów, dziewczyny ruszyły w szybkim tempie. Sprawnie i bezbłędnie pokonały niższe partie ściany i dolny trawers. Prowadząca Lida była tak zdeterminowana, że dogoniła idących wyżej mężczyzn, a dokładnie Bronisława Czecha, z którym zaczęła żartować, śmiać się, podobno nawet częstowała kolegę cukierkami. Po chwili Czech ruszył pierwszy w górę, a Lida została, asekurując Marzenę, pokonującą właśnie trawers. To, co później miało miejsce, doskonale opisał Wawrzyniec Żuławski w opowiadaniu Zamarła Turnia. Niemal jednocześnie wspinający się na czele swej grupy Czech rozpoczął górny trawers, a Lida Skotnicówna rysę Bronikowskiego. Szybko przeszła dolną, łatwiejszą część rysy. W pobliżu graniastosłupa towarzysze Czecha umyślnie pozostawili hak, by ułatwić dziewczętom asekurację. Dotarwszy do niego, Lida założyła swój karabinek. Przepięła przezeń linę i bez namysłu zaatakowała przewieszoną część rysy. Bronek Czech przeszedł już tymczasem górny trawers i tkwił właśnie w poderwanym, przewieszonym kominku, stanowiącym ostatnią poważną trudność drogi. Kominek ten jest tak eksponowany, że wspinacz widzi pod sobą w wielkim skrócie całe urwisko, a niżej głazy doliny. Nagle, w jakimś przelotnym spojrzeniu w dół, ujrzał Czech na tle pionowych płyt urwiska lecący bezwładnie kształt ludzki. Jeszcze sekunda i obie siostry, złączone wspólną liną, runęły w przepaść. Głuche uderzenie. Ciała potoczyły się jeszcze rozpędem, zachurkotały jakieś poruszone z miejsca kamienie i wszystko ucichło. Na piargu zostały dwie ciemne, nieruchome plamy. Z kolei zdecydowanie bardziej zwięzłą i jedynie informacyjną notę znajdziemy w Księdze Wypraw. Lida Skotnicówna, wspinając się południową ścianą Zamarłej Turni, odpadła od skały w kominie poniżej drugiego trawersu, pociągając za sobą asekurującą siostrę Marzenę. Obydwie poniosły śmierć na miejscu. Lida Skotnicówna zginęła zaledwie dwa tygodnie po swoich szesnastych urodzinach.
Z kolei Marzena zakończyła życie dokładnie tydzień po ukończeniu osiemnastu lat. Jednak to nie jest koniec tej opowieści, gdyż historia Marzeny owiana jest romantyczną aurą. Z jej postacią wiąże się miłosna historia, a nawet skandal obyczajowy. Kiedy była jeszcze uczennicą gimnazjum w Cieszynie, miała romans ze starszym o dziesięć lat dwudziestosiedmioletnim nauczycielem języka polskiego, którym był słynny później poeta, jeden z najwybitniejszych twórców awangardy krakowskiej, Julian Przyboś. Szczegóły relacji, jaka wtedy wiązała go z niepełnoletnią Marzeną Skotnicówną, trafnie opisała literaturoznawca profesor Krystyna Heska-Kwaśniewicz. Spotkali się w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Cieszynie, w oddziale matematyczno-przyrodniczym Gimnazjum Osuchowskiego, dokąd autor w głąb lasu przybył jako nauczyciel języka polskiego, a Marzenę przeniosła matka, czeska literatka pochodzenia z Zaolzia, z zakopiańskiej szkoły. Zaniepokojona wspinaczkowymi wyczynami córki, Przyboś obdarzył Marzenę głębokim uczuciem, a i ona przez pewien czas była mu wzajemną. Profesor Adam Przyboś nazwał ją kilkakrotnie narzeczoną Julka. W czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku ukończyła ona cieszyńskie gimnazjum, opuściła miasto, a w kilka miesięcy później tragicznie zginęła. Organizatorem pogrzebu w Zakopanem był Julian Przyboś, gdyż zrozpaczona matka, zwana Tatrzańską Niobę, była zupełnie załamana. Współcześni temu wydarzeniu pamiętają wielkie skupienie poety, powściągliwość i szlachetność wobec matki Marzeny, z którą zdążył się wcześniej zaprzyjaźnić. Nie stanął też poeta w miejscu, gdzie wydarzyła się katastrofa. Nie był on nigdy turystą wysokogórskim, nie pozwalał mu na to stan zdrowia i lęk przestrzeni, do którego sam się przyznawał. A podejście pod Zamarłą nie jest spacerem. Taternictwo poznał dobrze przez Marzenę. Jej śmierć spotęgowała niechęć do gór i uczucie przytłoczenia ich ogromem. Walczył z tym pisarz przez całe życie i trzeba było wielu dziesiątków lat, aby tę obsesję przezwyciężyć. Po śmierci sióstr Julian napisał wiersz Z Tatr, który zadedykował swojej ukochanej. Na koniec chciałbym, abyście wysłuchali tego pięknego wiersza zranionego młodego poety.
Pamięci taterniczki, która zginęła na zamarłej turni. Słyszę, kamienuje tę przestrzeń niewybuchły huk skał. To wrzask wody obdzieranej syklawą z łożyska i gromobicie ciszy. Ten świat, wzburzony przestraszonym spojrzeniem, uciszę. Lecz nie pomieszczę twojej śmierci w granitowej trumnie Tatr. To zgrzyt czekana, okrzesany z echa. To tylko cały twój świat, skurczony w mojej garści na obrywie głazu. To gwałtownym uderzeniem serca powalony szczyt. Na rozpacz, jakże go mało, a groza wygórowana.
Jak lekko turnię zawisłą na rękach utrzymać i nie paść, gdy w oczach przewraca się obnażona ziemia do góry dnem krajobrazu, niebo strącając w przepaść. Jak cicho w zatrzaśniętej pięści pochować zamarłą.
To wszystko na dzisiaj. Jeśli materiał Wam się spodobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrybowania kanału. A jeszcze chciałbym Wam powiedzieć jedną rzecz a propos tej historii. Znalazłem informację, że po kilku latach znaleziono zardzewiały karabinek, który prawdopodobnie należał do Lidy i on był wygięty i prawdopodobnie wada konstrukcyjna doprowadziła do tego, że gdy Lida odpadła od skały, on się po prostu złamał. Wawrzyniec Żuławski w swojej książce przypuszcza, że gdyby Lida wtedy założyła inny karabinek, który nie miałby tej wady fabrycznej, no to prawdopodobnie wytrzymałby to obciążenie i obie siostry by przeżyły. Także jak widzimy, trochę przypadek, trochę różnie, niektórzy mogą powiedzieć, że to było przeznaczenie, ale to już wszystko na dzisiaj. My widzimy się na szlaku oraz w przyszłym materiale. Do zobaczenia. Cześć!